Dzień dobry, Marcin Kiepas, analityk Tickmill. W ostatnich dniach pogorszyła nam się pogoda w Polsce, chłodniej zrobiło się za oknem, natomiast podobnego chłodu nie obserwujemy na warszawskiej giełdzie. Tam wciąż atmosfera jest gorąca, wciąż gorące są emocje, jest duża zmienność na rynku. Gorąco jest też na rynku walutowym, gdzie w ostatnich dniach złoty wyraźnie osłabił się do głównych par, reagując przede wszystkim na pogorszenie nastrojów na rynkach globalnych, do czego e, częściowo przyczynił się wzrost napięcia, wzrost obaw o sytuację na Bliskim Wschodzie. No i właśnie sytuacja na Bliskim Wschodzie będzie w dalszym ciągu takim czynnikiem mocno obserwowanym w kolejnym tygodniu, natomiast nie będzie czynnikiem jedynym. W Polsce mamy wysyp danych makroekonomicznych z rodzimej gospodarki. Na świecie o stopach procentowych będzie decydował między innymi Bank Japonii. Będziemy mieli dane o amerykańskim P K B, raporty na temat indeksów P M I dla głównych światowych gospodarek. Także tutaj ten katalog potencjalnych impulsów, które mogą wpływać na nastroje na rynkach, a więc i na nastroje na warszawskiej giełdzie i na notowania złotego jest całkiem spory. Dodatkowo dodatkowym takim czynnikiem determinującym nastroje na giełdach jest trwający sezon publikacji wyników na Wall Street, co siłą rzeczy przekłada się również na i determinuje zachowanie innych giełd, w tym giełdy w Warszawie. Dziękuję za uwagę.